Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, drodzy oglądający nas także wszyscy telewidzowie. Od kilku godzin jest ogromne zaniepokojenie opinii publicznej, w jakim stanie znajdował się pan minister Bartłomiej Sienkiewicz. Na tym posiedzeniu Sejmu obserwowaliśmy, że jako jedyny nie wstał, podczas gdy śpiewany był hymn Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej. Media donoszą, że wczoraj miał, cytuję, w marynarce torebkę z białym proszkiem. Co to jest za proszek? Szanowni Państwo, zwracam się do pana marszałka Bosaka. W tej sytuacji, kiedy Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość nie ma swojego przedstawiciela w prezydium Sejmu, proszę o to, aby państwo rozważyli, czy stan zdrowia polskich ministrów nie powinien być monitorowany, abyśmy wykluczyli posiadanie przez ministrów różnych proszków, białych, zielonych czy innych. Trzeba to wyjaśnić, bo ta sytuacja niepokoi opinię publiczną. Bardzo proszę, panie marszałku, o podjęcie tych działań. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zwracam uwagę na to, że klub PiS ma swojego reprezentanta w Konwencie Seniorów, który może tę kwestię poruszyć również z marszałkiem Sejmu.